Face'a i to jest właśnie ta chwila, to jest ten czas. Oczywiście z zachowaniem zasad bezpieczeństwa. Zapraszam, drogie panie, tutaj ochroniarze też są w gotowości.
Zróbmy to.
Zróbmy to, zróbmy to, moi drodzy. Face to face zusje kontra linkimaster.
Marcin,
Z przodu, z przodu, z przodu, z przodu. Zapraszam, z przodu.
nie patrz.
Panie Wojtku, też pan czyni honory. Widzimy to, widzimy. Wojtek się napiął jak plandeka w Jelczu. <laughs> A więc już za 6 dni Oktagon zweryfikuje. Musiałem to powiedzieć. Zusje Astafiewa kontra Marta Linkiewicz. Main event gali Fame MMA6. Zupełnie innej gali niż się spodziewaliście. Takiej, która zaskoczy was na pewno nie tylko tym, co będzie się działo w Oktagonie. Nie możecie nie kupować pay-per-view, to jest ten czas. Wybierajcie swoich ulubieńców, klikajcie w reflinki, ogarniajcie pay-per-view, nie czekajcie do ostatnich chwil. Zasadniczo to jest koniec. Wojtku, w sumie, co, też chcecie zrobić face to face'a? No dobrze, dobrze, moi drodzy, jakby ja czuję po prostu przez ekran ręce, które leczą, więc tak też zróbmy. Marcin Rafonix Krasucki kontra Wojtek Gola. Potężny włodarz kontra potężny streamer. <laughs> Wojtek pyta, boisz się? Boisz się? No. Dobrze. Wojtku, jeszcze takie ostatnie pytanie już na odchodne. Ostatnio widzieliśmy ciebie wyciskającego u WK. Myślisz, że wyciśniesz Rafonixa? Weźmiesz go na klatę? Weź mikrofon.
Za pierwszym razem UWK nie poszło mi najlepiej. Zrobiłem redukcję i tak dalej. Wiecie jak jest, przyjechałem trochę zmęczony. Ale bez wymówek potem się wziąłem. Wiesz, ja nie lubię, kurczę, przegrywać, ja czułem się niespełniony. Więc tydzień później albo 2 tygodnie później przyjechałem znowu do WK i powstałem jak Feniks z popiołu. W ogóle pozdrawiamy chłopaków, bo to jest zajebista ekipa, których naprawdę cenię i szanuję. Kurczę, taka motywacja, jaką oni mają do treningów, to się tylko, tylko im pozazdrościć.
No i biłeś się z Pączkiem, prawda?
Biłem się z Pączkiem, także już w dniu gali, zobaczcie, sparring z Pączkiem mocny. Myślę, że to był chyba najmocniejszy sparring na YouTubie, taki YouTube'owy, bo dosyć konkretnie tam Pączek poleciał. Ja mu nie byłem dłużny, ale muszę powiedzieć, że potem wycisnąłem naprawdę, jak na tej redukcji, ja schudłem 6 kilo, wtedy ważyłem 7,7 i teraz też tyle ważę. Na 7,7 kilo wycisnąłem naprawdę, myślę, że fajny wynik, więc widzowie będą mogli zobaczyć to już w sobotę w dniu gali na kanale Warszawski Koks.
Także jestem zadowolony, bo nie dało mi to spać. Jak wróciłem, mówię, ja pierdolę, Wojtek, kiedyś robiłeś 120 kilo na klatę, a teraz 8,6, wiesz. Wróciłem do domu, mówię, stary, dzwonię do trenera i mówię mu, stary, zrobiłem tyle i tyle. On mówi, nie, to robiłeś kiedyś 105, ale na 3 razy. To mówię, no dobra, chłopaki, przyjadę do was za 2 tygodnie, zrobiłem. Także no mam to zacięcie, mam tą motywację, determinację, więc myślę, że Rafon ma się czego bać.
Ambicja, wola walki, konsekwencja. To jest właśnie nasz potężny włodarz Wojtek Gola. Dziękujemy wam bardzo serdecznie. To była ostatnia część konferencji.
Dziękujemy.
Jest z nami oczywiście Marta Linkiewicz, Wojtek Gola, Zusja Astafiewa, Marcin Rafonix Krasucki.
Zachęcamy was też do sprawdzenia kursów na LVBet.
Oczywiście klikajcie w baner, sprawdzajcie kursy, odbierajcie najgrubsze bonusy.
Na nasz... Tak, zachęcamy też do kupna pay-per-view, ponieważ...
Pay per view u mnie na profilu, pamiętajcie.
I u mnie również.
No niby u każdego, nawet u mnie, ale to tam wiadomo, kto kogo lubi, ten no to tego weźmie. Ważne, żeby kupować to pay-per-view odpowiednio wcześnie.
I zapraszamy też na nasze Instagramy, Arkadiusz Pawłowski, Rafonix Official, Zusje?
Mhm.
Zusie?
Zusi Official.
Zusie Official, Wojtek Gola, gdzie wrzuciłem nowe zdjęcie z Martą, właśnie teraz przed chwilą, i na Linkimaster.
Mhm. Tak jest i oczywiście zapraszamy także na wszystkie socjale Fejmu, na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie. Śledźcie poczynania. Będą jeszcze materiały przed galą. Oczywiście na tej gali, przypominam, widzimy się 28 marca bez publiczności w systemie pay-per-view. Będzie to coś zupełnie innego, coś czego nie widzieliście, coś czego się nie spodziewacie. Uwierzcie, bo my też naprawdę, no to będzie coś...
No, ja widziałem już wizualizację, także to będzie naprawdę efektowna gala.
Tego trzeba po prostu być świadkiem, to trzeba przeżyć i do tego też was zachęcamy. Dziękujemy wszystkim.
A jeszcze jedno pytanie, Arku, bo jestem ciekawy, jakie Rafon ma do tego podejście.
Tak. Tak.
Czy wolisz, że gala jest bez publiczności, czy to ci działa na rękę, czy nie? Bo wiem, że ty nie lubisz ogólnie, jak jest publiczność, więc teraz nie ma publiczności, to może ci to zadziałać na rękę.
Jest niby trochę lepiej, chociaż wiem, że ludzie byliby za mną. <laughs> Sam powiedziałeś, że tobie to na rękę, bo nie będzie krzyczenia tego, wiesz. Ale wydaje mi się, że no będzie mi trochę lepiej, tak. No, jeśli chodzi ci o to, jeśli cię to pociesza, będę się czuć pewniej.
To dobrze, że się będziesz czuć pewniej, bo dzisiaj ci pewności brakuje.
O, tutaj kwestie, widzę, zdania są podzielone, ale rzeczywiście Rafonix dzisiaj spokojniutki, ale rozumiemy, że to jest cisza przed burzą, która nastąpi 28 marca w oktagonie Fame MMA.